Cześć! A w dzisiejszym odcinku pewnie tak jak widzieliście po miniaturce i po tytule tego odcinka porozmawiamy sobie na temat Quik Detailerów. Często na moich odcinkach sprawdzam te produkty, sprawdzam, jak się zachowują i też muszę przyznać, że często jako te Quik Detailery e, traktuję też preparaty, które są woskami w płynie. Dlaczego? O tym Wam powiem w tym odcinku. Dobrze, a więc tak jak widzicie, typowe produkty, które możemy nazwać Quik Detailerami. Firma Chemotion, Meguiars, Shiny Garage, Premo. Są to produkty generalnie przeznaczone, aby w szybki sposób nabłyścić lakier naszego auta lub wspomóc w osuszaniu tego lakieru. Przykład. Jedziemy sobie na myjnię, myjemy całe auto, auto mamy wilgotne. Bierzemy sobie takiego Quik Detailera, dajemy jedno pryśnięcie na przykład na element lub na mikrofibrę, przecieramy i w teorii e, powinno nam po odparowaniu tego produktu zostać fajne szkło, fajny połysk powinien być na lakierze. Z doświadczenia wiem, że bywa z tym różnie. Jedne Quik Detailery faktycznie się tak zachowują, że odparują i nic nie zostaje, inne trzeba dotrzeć, a inne po prostu lubią zostawić smugi, jeżeli odpowiednio nie przyłożymy się do tego, by ten produkt nałożyć. Odkręcamy mikrofibrę, suchą stroną fajnie sobie docieramy. Krzywdy tym nie zrobimy, bo wiadomo, że po jednym, dwóch myciach e, te ślady nam znikną, bo prawdę mówiąc, produkty typu Quik Detailer, one nie mają Bóg wie ile siedzieć na naszym lakierze, one mają tylko, e, można powiedzieć, między myciami, czyli tydzień tak naprawdę nam posiedzą, e, może dwa. Tak naprawdę mają tylko po myciu podbić głębię, szklistość, e, uwydatnić kolor naszego lakieru. I to tak naprawdę całe ich zadanie. Więc krótko podsumowując, produkty te mają za zadanie szybko podbić efekty wizualne naszego auta i nie mają zbyt długo e, zostać na naszym lakierze. Taka jest prawda. Jeżeli chcemy jakiś produkt, który nam dłużej posiedzi na lakierze, wtedy wybieramy czy powłokę ceramiczną, czy twardy wosk. Zależy od naszych chęci. Możemy co mycie podbijać nasz lakier Quick Detailerem. Będzie on miał jakieś tam swoje właściwości hydrofobowe i tak dalej. Podbije ten kolor błysk. Możemy użyć e, twardych wosków, które e, posiedzą na naszym lakierze znacznie dłużej, ale e, praca włożona w to, aby ten efekt uzyskać, będzie odrobinę większa lub jeżeli jesteśmy totalnymi leniami, możemy się przyłożyć raz na jakiś czas i położyć na nasz lakier powłokę ceramiczną. Ona też uwydatni nasz kolor, też będzie miała właściwości hydrofobowe i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj o Quick Detailerach. Właśnie. Drugie zadanie Quick Detailerów yy, to na przykład, kiedy jedziemy gdzieś na zlot. Auto mamy wcześniej umyte, odpicowane, ale na naszym lakierze pojawił się bardzo drobny kurz. Drobny kurz, nie mylić e, z błotem, które nam się gdzieś do lakieru przylepiło. Wtedy bierzemy mikrofibrę, nakładamy na mikrofibrę jeden z naszych Quick Detailerów i po prostu delikatnie ten kurz z naszego auta ścieramy. Od razu zostaje nam warstwa, e, można powiedzieć, produktu, który ma nam też ten kolor uwydatnić i w ten sposób, no powiedzmy sobie szczerze, lakier za każdym dotknięciem mikrofibry będzie się rysował, ale to ma za zadanie właśnie zminimalizować te nasze ryski, więc dochodzi dodatkowa funkcja naszych Quick Detailerów, czyli szybkie podbicie efektu, jeżeli chodzi o jakieś zloty i tak dalej, gdzieś, gdzie auto wcześniej mamy umyte, ale nie mamy możliwości znowu go umyć, osuszyć, nałożyć preparatu. Wtedy możemy doraźnie posiłkować się właśnie Quick Detailerem, jako że ma spełnić takie zadanie. Ale często ja Wam na moich filmach powtarzam, że woski w sprayu ja też w pewien sposób traktuję jako Quick Detailery. I już Wam mówię dlaczego. Zobaczcie, mam tutaj Quick Wax od A D B L-a, e, CleanTech, Spray Wax, e, Premo, wosk, który, o którym ostatnio robiłem odcinek, który bardzo fajnie zadziałał, się sprawdził. E, Ceramic Quick Detailer, czyli Quick Detailer ceramiczny, Synthetic Spray Wax, też od A D B L-a, Powiem Wam szczerze, że używając tych produktów, one bardzo fajnie się sprawdzają, spisują. Nie musimy tutaj dawać tyle w to wkładać pracy, ile wkładamy w twardy wosk, przygotowanie powierzchni i tak dalej, a po prostu na przykładzie na przykład Premo. Nakładamy preparat na jedną stronę auta, on sobie przysychając robi taką mgiełkę, docieramy. Szczerze Wam powiem, też wspominałem na odcinku na temat tego wosku, dziesięć minut, całe auto mamy ogarnięte. Inne woski tak samo, tylko różnica między woskami w sprayu a quick detailerami jest taka, że faktycznie te quick detailery, z czym bywa różnie, muszę podkreślić, powinny po nałożeniu odparować, nie zostawić nam żadnego efektu, ewentualnie od razu przekręcamy mikrofibrę, docieramy po robocie. Tutaj być może też będziemy musieli odkręcić mikrofibrę w niektórych przypadkach i dotrzeć to już, że tak powiem, na gotowo lub tak jak w przypadku tutaj wosku od Premo, poczekać, aż delikatnie on przeschnie i on bez najmniejszych problemów te smugi i to, co zostanie na lakierze, jesteśmy w stanie dopolerować. Ja tutaj całą tą grupę traktuję jako jedno. Może ktoś powie, że jest to złe podejście. Może ktoś powie, że nie rozumiem, jak tych produktów używać. Każdy ma swoje zdanie. Ja przez dłuższy czas, jak użytkuję te produkty, naprawdę przekonałem się do tego, że czy mamy typowy quik detailer, czy mamy e, Quick Wax, e, jakiś wosk w płynie, e, kudek ceramiczny, one wszystkie nadają się do tego, aby ten delikatny pyłek zdjąć z auta, aby szybko podpisować auto, aby dać taki look. Wiadomo, że jedne, drugie preparaty krócej, dłużej utrzymają się na naszym lakierze, ale wkład pracy jest tak mały, że ja śmiało mogę powiedzieć, że dla mnie woski w płynie spisują się tak samo dobrze jak quick detailery i jedne z drugimi śmiało możemy porównać. Więc podsumowując, generalnie quick detailery, woski w sprayu mają za zadanie w szybki sposób podbić nam efekty wizualne naszego lakieru, czy to uwydatnić kolor, czy stworzyć lustro na naszym lakierze. Zamiar jest taki, że mają to zrobić szybko. Druga sprawa, generalnie mają dać śliskość, gdzie właśnie w takich awaryjnych sytuacjach, gdzie musimy na przykład przed jakimś zlotem podpicować wygląd naszego auta, dadzą nam tą śliskość, która nie sprawi nam dużych rys na lakierze, ale sprawi, że ten delikatny płynek, pyłek, który jest na lakierze, zniknie, a w jego miejsce pojawi się fajny błysk naszego auta. Produkty nie są drogie, raczej Starczają na kilka razy, także budżetowo dobrze i fajnie działają, więc myślę, że wszystkie te produkty, jeżeli będziemy używać między myciami, bardzo dadzą dobry efekt i poprawią wygląd Waszego auta. Jeżeli nie macie czasu na twarde woski, jeżeli nie macie czasu lub nie potraficie nałożyć e, powłoki ceramicznej, e, bo wiadomo, że to można zepsuć, potem jest problem, żeby ten efekt naprawić, bo jeżeli taka powłoka przyschnie, nawet często zdarza się, że trzeba po prostu zrobić korektę lakieru. Idealną opcją dla Was będzie wybranie jakiegoś quik detailera, czy po prostu wosku w sprayu. Nie ma siły, tym krzywdy na Waszym lakierze nie zrobicie, pod warunkiem, że będziecie albo zbierać ten delikatny pyłek, albo będziecie działać na dobrze umytym aucie, aby tego lakieru właśnie nie porysować. Więc myślę, że to wszystko to, co miałem w głowie, stosując przez dłuższy okres czasu właśnie quik detailery, bawiąc się nimi i co Wam chciałem w ten sposób przekazać, przekazałem. Więc jeżeli się podobało, lajkujcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!